Dzień dobry, nazywam się Tomasz Kupczyk. Zapraszam na kolejny cykl wywiadu pod tytułem Wybierz kierunek Solidarność. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie pani Jolanta Kiesz, przewodnicząca Organizacji Związkowych przy Domach Pomocy Społecznej w Teodorówce. Dzień dobry pani.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani Jolanto, jest pani przewodniczącą kilka lat. Proszę powiedzieć, jako że już pani ma doświadczenie kilkuletnie, czym dla pani jest Solidarność? Dlaczego pani wybrała Solidarność?
Wybrałam Solidarność, dlatego że Solidarność broni praw pracownika w zakładzie pracy.
Mhm. Mhm.
To mnie tak najbardziej urzekło. Dbamy o to, żeby były przestrzegane różne zasady, żeby pracownikowi nie działa się krzywda.
Mhm. Rozumiem. A często mówi się, że zorganizowani mają lepiej. Czyli w Solidarności organizacja jest skuteczna? Może być skuteczna Solidarność?
W zakładzie pracy?
Tak.
Tak, tak, jak najbardziej.
Tak. Zanim została Pani przewodniczącą organizacji związkowej, czy miała Pani jakieś opory? Zastanawiała się może Pani, czy warto, czy nie warto? Z jakimś może ryzykiem się u Pani to wiązało?
To znaczy nie, no, zmieniła się przewodnicząca związków zawodowych.
Mhm.
Stwierdziłam, że to dobry wybór i po prostu wstąpiłam do Solidarności.
Więcej było obaw czy nadziei?
Może było obaw na początku, a później już tak, no inaczej człowiek do tego podchodzi, już jak się jest, już wie się, co ta Solidarność robi, w jakim kierunku, to już tak bardziej więcej nadziei było.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. A jakie były reakcje współpracowników?
No dobre.
Mhm.
Mnie zgłosiła koleżanka na stanowisko przewodniczącej do wyborów.
Mhm.
No, spytała się, czy chcę kandydować, no to kandydowałam.
Mhm. Mhm. Czy spotkała się Pani z jakimiś trudnościami podczas swojej działalności? Może jakieś bariery, które no, trudno było pokonać?
No tak. No na pewno tam były bariery. No bo wiadomo, ja byłam nowa, trzeba było wszystkiego się nauczyć.
Mhm.
Zasięgnąć jakichś tam porad, żeby wiedzieć co jak, no bo wiadomo, działamy zgodnie z prawem.
Mhm. Mhm. A wsparcie ma Pani z komisji?
Tak, mam wielkie wsparcie z komisji.
Mam na myśli tutaj działaczy z Pani komisji, zastępca, tak, sekretarz, tak, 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 rozumiem.
Tak, tak, mam bardzo duże wsparcie.
To przejdźmy teraz do programu może, do Postulatów organizacji związkowej na zbliżający się czas? Jakie są najważniejsze wyzwania w Pani organizacji?
Najważniejsze to jest osiągnięcie średniej płacy w Domu Pomocy Społecznej na poziomie kwoty przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej.
Wiadomo też, w ostatnim czasie było dużo pikiet, dużo też petycji było składanych do władz samorządowych i rządowych w sprawach DPS-ów. Czy według Pani uda się postulaty osiągnąć?
No mamy taką nadzieję, no, rozmawiamy, są rozmowy prowadzone z rządem, także no, mamy taką nadzieję, że jakoś to będzie w dobrym kierunku idzie. Także no, mamy wielką nadzieję, że to się zmieni, to finansowanie domów, że uda nam się jakoś osiągnąć porozumienie w sprawie zmiany ustawowej. No i żeby te wynagrodzenia w domach pomocy były większe, żeby to inaczej było finansowane.
A w najbliższym czasie przewidziane są jakieś działania w związku z postulatami? Czy negocjacje, czy może są składane jakieś pisma do władz samorządowych?
Na dzień dzisiejszy nie mieliśmy żadnego pisma. No a z tego, co wiemy, no to są prowadzone rozmowy w Warszawie.
Rozumiem. Jeszcze odnośnie działalności związkowej chciałem zapytać się jeszcze Panią, jaki może sukces udało się Pani zrealizować w ostatnich latach czy miesiącach?
To znaczy sukces nas taki jest, że mamy większe pobory, że nas zauważono, że jednak my jesteśmy, że my się opiekujemy osobami niepełnosprawnymi. No, pobory troszkę nam poszły w górę, nie mamy takich niskich regulacji, jak były w tej chwili. No to myślę, że to jest ten taki sukces, że te pobory troszkę poszły nam w górę, troszkę, bo to wiadomo, że nasze pobory oscylują na najniższej krajowej, no ale małymi kroczkami idziemy do przodu.
A odnośnie samej organizacji, rozwija się organizacja? Jaka jest tendencja? Mam na myśli wzrost członków Solidarności, przybywa nowych?
Tak, przybywa nowych, tak.
Tak? Rozumiem. No i jeszcze chciałem zapytać się Pani, gdyby ktoś zastanawiał się, ktoś niezwiązkowiec, czy wstąpić do Solidarności, czy nie, co by Pani radziła takiej osobie, która się waha?
Proponowałabym wstąpienie, że jednak związek zawodowy na terenie zakładu pracy to jest związek dla pracownika. Dbamy o dobro pracownika, prowadzimy rozmowy z pracodawcą, tak, żeby pracownikowi nie działa się krzywda.
No, rozumiem. No, dziękuję serdecznie za udzielenie wywiadu.
Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy również Państwu.
Dziękujemy Państwu.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.